W poprzednim odcinku Anka szuka pracy dorywczej dla młodocianych. Dziewczyna chce zarobić pieniądze, by kupić sobie nowy telefon. Weronika pomimo kary spotyka się z Marcinem i jego kolegami. Marcin ukradł dla niej telefon. Anka jest zawiedziona złym zachowaniem kuzynki. Natomiast Weronika jest bardzo nerwowa. Obie dziewczyny mają karę na telefon i wychodzenie z domu. Jednak Weronika złamała wszystkie zasady. Dzisiaj też postanawia wyjść do Marcina. Zapraszam Was do oglądania kolejnego odcinka z Anką oraz Werą w roli głównej. Miłego oglądania! Wera, naprawdę musisz iść, proszę, zostań. Oj, weź już nie marudź, jestem umówiona z Marcinem, wychodzę, ale nie martw się, wrócę przed 16, zanim twoja mama wróci do domu. Nie chcę, żeby moja mama się dowiedziała, że cię kryję, bo dostanę jeszcze większą karę. Anka, my nie możemy dostać większej kary, mamy już karę na wszystko. Dobra, spadam, bo Marcin czeka. Nara. Werka tak strasznie się zmieniła. Ha? Nie ma Marcina? Myślałam, że będzie czekał jak zawsze tu, na ławce. Ach, zadzwonię do niego i zapytam, gdzie jest.
O, telefon. Halo, Werka?
No gdzie ty jesteś? Czekam na ciebie.
Bejba, przecież to ja na ciebie czekam. Jestem w domu. Pisałem ci SMS-a.
Co? To ja źle zrozumiałam. No dobra, to mam przyjść do ciebie do domu?
No tak, czekam na ciebie.
No dobra, już idę.
No papa. <laughs> Oj, ta Werka, zakręcona jak zawsze.
Kilka minut później. Ale super, odpisali mi na maila. Rety chcą mnie przyjąć do pracy. Super, rozmowa dziś? Ekstra! No dobra, to pędzę. Mam nadzieję, że mnie przyjmą. No ale napisali, że się nadaje. To czemu mieliby mnie nie przyjąć? Jeśli się uda, będę mogła wychodzić z domu, chociaż do pracy. Nie będę musiała się nudzić przez całe wakacje. No a do tego uda mi się zarobić pieniądze i będę mogła kupić sobie telefon. Gapa ze mnie, źle odczytałam wiadomość od ciebie. Myślałam, że czekasz na mnie na ławce.
No nie, mam dla ciebie parę rzeczy.
No wiem, pisałeś. Co to za rzeczy?
No chodź, są u mnie w pokoju.
Chciałaś, żebym zajumał ci perfum.
No chciałam, ale udało ci się zajumać perfum Iwy? To jeden z najdroższych zapachów. Ale super, dziękuję.
Nie ma sprawy, dla ciebie wszystko. I jeszcze patrz, mam taki sweterek, spódniczkę.
Ej, super, dzięki. No ale ty nie chcesz ode mnie nic w zamian? Tak się poświęcasz, kradniesz, przecież możesz zostać złapany.
No co ty, i tak kradnę, i tak kradnę. Czy ukradnę jedną rzecz więcej, czy mniej? A, to już mi nie robi.
Aha, no dobra.
Werka, chodź pójdziemy do kuchni, zrobimy sobie coś do jedzenia.
A, no dobra, w sumie nie jadłam śniadania.
No to chodź, zrobimy razem.
Godzinę później. A, dzień dobry, ja nie wiem, czy dobrze trafiłam. A kogo szukasz? Szukam pani Marii. Przyszłam na rozmowę o pracę z ogłoszenia. A, dzień dobry, ja jestem Maria. Miło mi ciebie poznać. Dzień dobry, ja jestem Ania. No dobrze, to co, szukasz pracy? Tak, na wakacje. Chciałabym sobie dorobić. Ach, kiedy byłam w twoim wieku, też chciałam sobie dorobić. No i wiesz co, zbierałam wtedy owoce. Ja mogę też zbierać owoce, obojętnie co, ale bardzo zależy mi na pracy. Dobrze, dobrze, spokojnie. Owoce też będziesz zbierała, u mnie jest mnóstwo pracy. To oznacza, że zostałam przyjęta? No zaczekaj, muszę przeprowadzić mały wywiad. <laughs> Jasne. Chodź, pokażę ci zwierzęta. Dobrze. Bardzo kocham zwierzęta, chętnie się nimi zaopiekuję. No wiesz, piesek czy kotek to nie krowa. Tutaj trzeba naprawdę się wykazać. Wykażę się, obiecuję, naprawdę się postaram. Umiesz doić krowę? Nie, niestety nie umiem, ale szybko się uczę. A, jesteś ambitna. No dobrze, dobrze, dam ci tę pracę i wszystkiego cię nauczę. Naprawdę? Dziękuję, bardzo się cieszę. Dobrze, ale musisz być jutro o 6 rano. O rety, o 6? Ja tutaj do pani jadę prawie 40 minut. No ale dobrze, będę o 6. Ach, no dobrze, bądź o 7. Super, bardzo pani dziękuję. To do zobaczenia jutro. No pa, pa. Juhu, ale fajnie! <laughs> Ciekawe, czy się sprawdzi w pracy. Nie myślałam, że nam to tak dobrze wyjdzie. Ten burger jest wyśmienity.
Mhm, daliśmy radę. <laughs> Ale ciężko się tak je bez picia. Chcesz się napić?
No, a co masz? Kolę, wodę?
Nie no, myślałem raczej o czymś mocniejszym. Zrobię nam drinka.
Marcin, to chyba jest zły pomysł. Na festiwalu też wypiłam drinka i czułam się okropnie.
Mała, spokojnie, wtedy wypiłaś dużo drinków, a teraz wypijesz jednego czy dwa.
No dobra, niech będzie.
Myślę, że ten bardzo ci zasmakuje. To wiśniowo-truskawkowy drink.
Wiśniowo-truskawkowy? Brzmi bardzo smacznie.
No to trzymaj.
Dzięki, a ty?
No i ja już sobie nalewam, ja już jednego piłem wcześniej, ale drugi mi nie zaszkodzi.
Ha? Piesiołku mój kochany, a ty co, pod drzwiami czekasz? O rety, na pewno chce ci się siku. No dobrze, chodź, pójdziemy na spacerek. <laughs> Miałeś rację, bardzo mi to smakuje. Mhm, pyszne.
No mówiłem ci. Słuchaj, co teraz masz ochotę porobić?
Ach, no nie wiem, tak właściwie to niedługo będę musiała iść do domu.
No tak, przecież masz szlaban i ciocia nie może się dowiedzieć, że wyszłaś. Masakra, teraz będziemy mogli spotykać się tylko do 15:30, żebyś o 16:00 była w domu.
No a co mam ci poradzić? Szlaban to szlaban. Jak ciocia się dowie, że wyszłam, to już nigdy więcej nie wyjdę, bo będzie mnie zamykać w domu.
Beznadziejna sytuacja.
Oj tam, oj tam, cieszmy się, że mogliśmy spędzić ze sobą trochę czasu.
Mała, ja bym chciał z tobą spędzać dnie i noce. Chodź, coś ci pokażę.
Co takiego?
No chodź ze mną.
Co chcesz mi pokazać?
Zobacz, to jest sypialnia mojego starego.
Aha, no super, fajnie i?
No i możemy tu spać. Zobacz, jakie wielkie łóżko.
Spać tu? No a twój tata? Co by na to powiedział?
Mojego taty nie ma, wyjechał w delegację i wróci dopiero za 5 dni.
Jesteś sam w domu na 5 dni?
No, <laughs> ja nie jestem małym dzieckiem, jakoś sobie radzę.
<laughs> No tak, też racja, ale ja nie mogę u ciebie zostać na noc.
Ciocia to by chyba zawału dostała, jakby się dowiedziała, że mnie w domu nie ma na noc. Słuchaj, mamy 5 dni, wymyślisz coś. Chcę, żebyś chociaż jedną noc spała tutaj ze mną.
No dobra, postaram się coś cioci naściemniać, ale wątpię, że to przejdzie.
Dasz radę, wierzę w ciebie.
Dobra, teraz już będę spadać do domu. No, o nie, znowu przegrałem. Co się tak pienisz? No bo wrzuciłem w tę maszynę pieniądze i jak zwykle przegrałem, mam tego dosyć.
O, Anka idzie. Ha? Chłopaki? Czego ty szukasz, co? Ty sztywniaro. Daj mi spokój, wyszłam tylko z psem na spacer. To nie jest tylko wasze osiedle. Koło bloku wszyscy mogą chodzić, ja też, bo tu mieszkam. Lepiej mnie dzisiaj nie wkurzaj, bo mam bardzo zły humor. No właśnie widzę i nie mam zamiaru cię wkurzać, chcę tylko przejść. Hej, chłopaki, a co się tutaj dzieje? Zostawcie moją kuzynkę w spokoju. O, Werka, wracasz od Marcina? A co cię to obchodzi? Zajmij się lepiej sobą. Chodź, Anka, pójdziemy na spacer z psem razem. Ach, takich masz fajnych kolegów, wiesz, Werka? Och, już przestań, przecież nic ci nie zrobili. Dziewczynki, a co wy tutaj robicie? Czemu nie jesteście w domu? Przecież macie karę. Ile razy mam wam to powtarzać? Ciociu, no ale my wyszłyśmy tylko z psem. No przecież pies musi zrobić siku, tak? Ach, no tak, też racja. Idźcie z psem i zaraz do domu. Dobrze, mamo. A może chcesz iść razem z nami? Ciociu, a w ogóle czemu tak wcześnie do domu wróciłaś? Jeszcze nie ma 16:00. No ale udało mi się trochę wcześniej skończyć pracę. Nie, Aniu, nie będę szła z wami, pójdę już do domu, ale... Coś mi tu alkoholem zajeżdża. To pewnie z tych śmietników, ciociu. Anka, chodź, idziemy z tym psem. No idę, mamo, zaraz wrócimy. Dobrze.
Och, jak ja nie cierpię tej Anki, jak ona mnie drażni.
Przepraszam bardzo, czy ty mówisz o mojej córce? Pani córka to sztywniara i skarży pyta. Zaraz, zaraz, o co ci chodzi?
A, kolega ma zły humor, weź się przymknij.
Ach, och, nie będę z wami rozmawiać.
I Wera i Anka obie mnie wkurzają. Przez Weronikę tracimy kolegę. Już nie spędza z nami tyle czasu, co kiedyś. No weź wyluzuj, jak ma dziewczynę, no to wiadomo, że woli z nią spędzać czas.
Jakie to szczęście, że twoja mama dała się nabrać, że to z tych śmietników tak zalatuje. Śmierdzisz na kilometr alkoholem, znowu piłaś?
Och, wypiłam tylko 2 drinki, no dla lepszego samopoczucia. Chodź, idziemy z tym kundlem i wracajmy do domu, bo nie chce mi się łazić.
Z kundlem? Przecież to jest mój piesek. Będę musiała go zabierać ze sobą do pracy, bo z tobą na pewno go nie zostawię. Nikt ci nie każe, ja nie chcę się nim opiekować.
Kochani, jesteście ciekawi, czy Weronika będzie spała u Marcina? Czy dziewczyna naprawdę zostanie u niego na noc? Jak długo jeszcze chuligani będą straszyć Ankę i jej pieska?
Zachęcam Was do subskrypcji kanału Bajolanki, abyście byli na bieżąco z każdą nową historyjką Toca Boca. A jeśli bardzo lubicie moje historyjki, to zapraszam Was również na mój drugi kanał Topik i Topcia.
Do usłyszenia! Pa!